Jak co roku również tym razem mieszkańcy Puław mogą przyozdobić swoje domy i świąteczne stoły rękodziełem. Przez cały weekend w Puławskiej Galerii Sztuki przy Domu Chemika trwa Kiermasz Wielkanocny organizowany przez Klub Twórców Ludowych.
Głównie ozdoby świąteczne, wielkanocne. No taki mamy teraz czas, że zbliża się Wielkanoc, więc mamy palmy, pisanki, koszyczki, serwetki, różne takie dekoracje, które są właśnie typowo wielkanocne, ale też nie tylko, bo są też chodniki, są serwety, są duże obrusy, są hafty różne, także zabawki szydełkowe, także bardzo duży, szeroki asortyment. Wszystko jest robione ręcznie. Panie bardzo są aktywne, no nie tylko panie, bo też mamy jednego kowala, który ma piękne wyroby artystyczne, kowalstwo artystycznego. No i oprócz tego ma też miód, można kupić też miód, żeby sobie pomiodzić troszeczkę. Zapraszamy serdecznie, można przyjść, popatrzeć, pooglądać, no i jak się spodoba, to do kupna zapraszamy.
Kiermasz odwiedzać można od piątego do siódmego kwietnia w godzinach dziesiąta osiemnasta.